Witam z całego serca. Kochani, czy są prawdziwi zielarze? Kim jest zielarz? Zielarz to ma być szaman. Kim jest szaman? To ten, który jest zjednoczony z naturą, który wyraża naturę. To słowo, ta godność została na ziemi wypaczona, a wręcz zagubiona. Dlatego śmiem pytać, pytam, czy są prawdziwi zielarze? Ziołolecznictwo zostało totalnie wypaczone, zagubione. Ci, którzy poszukiwali, zdobywali czy wyrażali tę wiedzę zielarstwa, natury, ziołolecznictwa, traktowali ją jako alternatywę do farmacji. A to jest nie tak. Traktowali i przyjmowali tę wiedzę przez umysł człowieka i podawali ludziom jako zastępstwo tabletki z krzyżykiem czy innego pseudoleku, mówiąc, że to są naturalne zioła i że one leczą taką czy inną chorobę. To jest nieprawda. Taki zielarz łże lub zwodzi, a mówiąc delikatniej, jest w ogromnym zagubieniu. Zioła nie uzdrawiają ciebie. To ty się uzdrawiasz. Ale jeśli bierzesz to tylko jako pomoc umysłem dla ciała, tkwisz w paranoi. Próbujesz uzdrowić ciało, a nie bierzesz tego, nie pobierasz tego zioła głęboko dla ducha. Przede wszystkim niweczysz już na starcie tę szansę, kiedy nie znajdujesz przyczyn danej dolegliwości. Chcesz, żeby zielarz, <clears throat> tak jak lekarz, zapisał ci probiotyk czy inną zestawkę ziół i ty nie zaprzątasz sobie nawet tej głowy, którą się posługujesz i myślisz naiwnie, że to cię uzdrowi.
Okej. Jakże często była poprawa, bo to są cuda natury matki, ale prawdziwie niweczyłeś pomoc natury matki, źródła, dosłownie ducha tych istot, nie odczuwając ich poprzez zjednoczenie ze swoim duchem, że jesteś tym samym duchem, że natura matki daje ci wszystko <clears throat> i nawet naprawdę nie potrzebujesz ich spożywać. Możesz połączyć się po prostu ich duchem, możesz odżywiać się energią. Skoro możesz odżywiać się energią, to możesz się też uzdrawiać. <laughs> Miszek lekarski, misz uzdrawiania, tak go nazwę. Ale jakże maleńki procent tego doktora pomocy przyjmujesz, kiedy przyjmujesz to umysłem robota. Jesteś istotą boską, a zachowywałeś się jak jełop. Spożywasz sałatę, a to jest modyfikowany miszek. Tylko podaj sałatę królikom czy chomikom, a już w podręcznikach pisze, że jest trująca dla tych innych dzieci ziemi wrażliwych. Więc dlaczego ją spożywasz, skoro masz miszek, który rośnie obok ciebie, który cię wspiera, który kwitnie złotem, a te złoto ma rozświetlić twoje serce, twoje światło. Ma korzeń, który możesz <laughs> spożyć i on pomoże ci zjednoczyć się z ziemią. On ma wszystko. To są inne dzieci matki, możesz z nimi rozmawiać. I sam posługujesz się umysłem, rozumem człowieka. Dlatego pasuje ci i pojmujesz pseudozielarza, który jednak gada ci rozumem człowieka. Myślisz, że cię uzdrawia. Poniekąd twoje wierzenie jest też efektem placebo, ale nie jest prawdziwym uzdrowieniem, które ty możesz dokonać. Jest rodzajem zaleczania, przedłużania leczenia, tak jak zakłada to wężowa farmacja.
Kochani, temat jest długi, temat jest głęboki. Pomoc natury jest przepiękna. Nie ma przypadkowego zielska, chwastów. Nie potrzebujesz ich kosić. To wszystko są zioła, którymi karmiły się chociażby wróbelki, a kiedy rozpoczęliśmy kosić trawniki, ich tu nie ma, a wróble spełniały tutaj podstawową rolę. Były rodzajem lekarza domowego. Były przy każdym domu. Swoim <laughs> wróblim szczebiotem rozpraszały energie, które tworzyliśmy, które nas opatulały, które dosłownie nas zabijały. Myślisz, że pojawiły się w naszych strzechach przypadkowo? Nie. To wszystko nam pomagało. Natomiast ty masz w godności przyjąć tę cudowną pomoc świata, który otacza ciebie, który otacza nas, z którym połączeniem mamy uzdrowić siebie i świat natury matki. Odczuć, że to jest jeden duch, że to, czym oddychają rośliny, wydychają, my oddychamy. One pochłaniają dwutlenek węgla, produkują tlen. My tym tlenem oddychamy. To jest wszystko połączone. Jesteśmy jedną naturą. Swego czasu, niedawno, w swoich wędrówkach pomyślałem, że wyszukam spotkania, tak zwane warsztaty zielarskie i skoro mam tyle czasu, to pojawię się tam. Ale postanowiłem, że pojawię się jako gość. Napisałem do blisko 10 takich spotkań i zaproponowałem, że skoro żyję, tak się mówi, generalnie bez pieniędzy, to mogę to w inny sposób się zrewanżować, mogę w czymś pomóc. I byłem świadomy, że na takie spotkanie mogę też wiele wnieść, podzielić się innym postrzeganiem tych roślin.
Nikt mi nie odpowiedział. Nikt nie przyjął mojej propozycji. Kiedyś prowadziłem własne spotkania, tak zwane w cudzysłowie warsztaty. Warsztat to do naprawy samochodów albo robotów, ale tak to powszechnie jest używane. Zdarzało się często, że ktoś pytał, czy może po prostu przyjść bezwarunkowo, bo jest w takiej i takiej sytuacji. Nigdy nie odmówiłem. Wiem, że to, co dajemy, to, co daję, zawsze do mnie powraca. Chodzi o nieszczerość. Chodzi o to, że tam, gdzie się pojawiam, obnażałem nieszczerość i brak miłości. Kiedyś znajoma, koleżanka powiedziała mi, że zawsze, gdzie się pojawiasz, tam tak dużo się dzieje. Jestem tego świadomy. Jestem świadomy wielkiej przemiany, którą dokonuję w sobie <clears throat> i ta przemiana również urzeczywistnia się na zewnątrz. Zwróciłem w tym dzisiejszym filmie z mego przesłania z lasu na zielarstwo, ziołolecznictwo, szamanizm, <clears throat> aby tego nie lekceważyć, aby spojrzeć na te doświadczenia, na to piękno z innej perspektywy, aby przenieść spojrzenie na zioła z umysłu człowieka na serce Boga, którym jesteś, aby to ożywić, aby nie był to plagiat, aby nie była to alternatywa dla tabletek, ale prawdziwe uzdrawianie, aby było to poczucie, że ziemia, natura, źródło, jakkolwiek to nazwiemy, daje nam wszystko, że to ja jestem tym źródłem i tylko zaistniałem w wypaczeniu, w swoim <laughs> fałszywym wyobrażeniu, że jestem ułomnym człowiekiem, który ma zadać sobie wiele preparatów, wiele <clears throat> szpikulców wbić w ciało dziecka.
To jest nieprawda. Jesteś doskonały. Jestem doskonałą istotą światła. Przybyłem tutaj, aby też Tobie to powiedzieć, abyś też uprzytomnił to sobie. To jest cały szamanizm, którym dotąd nikt <clears throat> jeszcze, gdy pojawiłem się na tych filmikach, nigdy o nic mnie nie zapytał. Nikt jeszcze na tą chwilę nie wsparł ścieżki, którą kroczę. Nie wsparł tego, o czym mówię. Kocham Cię.